Dzień dobry, dzień dobry, a dzisiaj nowe wydarzenie i pogramy sobie jedną właśnie rundę na nowym wydarzeniu. A dokładnie nie na Block Dash Rush, jeszcze jest w ogóle takie wydarzenie, gdzie jest na końcu Block Dash Teams, a na początku nie wiadomo jakie mapy. I jeszcze właśnie jest y, skrzynia smoka, ale my pogramy sobie właśnie na y, świętu, y, święto dziękczynienia i dosłownie tu jest i Block Dash Teams, potem Block Dash Remasters, potem Block Dash Legendary. Pogramy sobie dzisiaj w to, otworzymy sobie kultową, znaczy kultową, po prostu zawsze na koniec odcinka otwieramy sobie pudełko, y, jakieś pudełko właśnie ze Stumble Guysa, nie takie za żetony, tylko właśnie takie jakieś, no, no właśnie na przykład z misji, a czasami właśnie za reklamę. Więc zostańcie do końca i jeszcze darmowe koło. Ale w ogóle za niedługo może być odcinek. Wiecie jaki odcinek? Odcinek z, z odblokowywania na właśnie innym koncie, czyli na moim drugim, a nie na tym koncie. Właśnie ym, będziemy odblokować tam piłkę i może ulepszyć nawet na maksymalny poziom, jeśli się uda, bo mamy bardzo dużo żetonów zdolności. A mamy pięć żetonów Stumble, jakby coś tutaj, no, zdobyliśmy. I właśnie o, chodzi mi o te pudełko. One będzie na koniec odcinka. A ja w ogóle wam polecam fajną, tanią ofertę. Chyba każdy ma trzy złote, no. Chyba każdy człowiek, który żyje w normalnym domu, ma trzy złote. Jeśli w ogóle kto oglądał, no bo przecież e, właśnie, no, jak jesteś biedny, no to chyba nie masz telefonu i ładowarki. Ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale chyba każdy ma trzy złote, więc sobie możecie właśnie kupić taką ofertę. Macie tutaj rzadkiego dziadka starego. On tak wygląda. Dziadka od grilla. I taką naklejkę. W sumie też może być. I to bardzo tanio kosztuje. Dobra, dobra, jeszcze misja. I zaraz gramy sobie właśnie w te nowe wydarzenie. O, jeszcze mamy tutaj y, właśnie gwiazdki. Może zdobędziemy level ka- karnetu y, nowego, no, Stumble Passa. No, y, Su, no, no, no i potem będziemy po prostu mieli jeszcze nagrodę właśnie Stumble Passa, ale będzie na końcu pudełko. Więc gramy sobie. Więc gramy sobie tutaj właśnie w te trzy rundki.
Może dla różnych ten odcinek jest długi, ale dla mnie nie. Dzisiaj krótki odcinek w ogóle, bo jestem jakby no, no z powodów, yy, których nie mogę wam powiedzieć. Yy, no to właśnie z jednego takiego powodu yy, tutaj no właśnie nie mogłem nagrać odcinka o dzisiaj. O, o, no dzisiaj, chwilę, tak, dzisiaj o ósmej, no i przełożyłem jego na osiemnastą. Dlatego, że no teraz dopiero mogę nagrać odcinek i to krótki, bo naprawdę no słabo. Znaczy no, y, dobra, gramy sobie. O kurde, co ten skin przed chwilą zrobił? Nie wiem, dobra. I? Kuźde! O, wow, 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 wow. Dobra. Sobie przechodzimy tutaj. I prawie odrodziłem mojego, ale nie udało mi się. Mhm. Dobra. I sobie tutaj górą. Dobra. Dobra, przeszłem sobie górą i wygrywamy. Wygraliśmy właśnie tą rundę pierwszą i teraz będzie druga runda, czyli właśnie Block Dash Rem-, Remasters. Czyli ten taki, no miarę nowy Block Dash, bo to jest najnowszy Block Dash, który weszedł. No plus jeszcze ten drużynowy był Block Dash. No i to są właśnie te dwa Block Dashe, które no, no ostatnio właśnie wyszły. Najnowsze Block Dashe po prostu. Najnowsze, na, najnowsze wersje Block Dash. To są. Dobra. Ale ja tu chyba pierwszy raz w ogóle gram. Tak, dosłownie. Ty, y, a nie, grałem chyba jeden raz, czy tam dwa razy na odcinkach? Chyba. Jak nie, jak wiecie, bo oglądacie moje odcinki, to napiszcie w komentarzu, czy grałem w Block Dash Remasters. Bo ja sam nie pamiętam już dokładnie, no bo mm, dużo mam tych odcinków. Czasami co jeden, czasami co dwa dni, bo ostatnio był tydzień i były codziennie do piątku. W sobotę też był, no. No dobra. O. Dobra, lecimy. A, na spoczko, loczko. Łatwizna. I wygrywamy.
Dla mnie to jest krótki odcinek, dlatego że czasami nagrywałem nawet takie są, no, prawie dwadzieścia minut mijały, nie? No, może pamiętacie taki odcinek, to napiszcie, ile miał dokładnie. Najdłuższy odcinek, odkąd powróciłem. Dobra, yy, no i gramy sobie właśnie na Block Dash Legendary, znaczy jeszcze nie ma legendarnych bloków, ale będą. W ogóle są nowe lasery, znaczy to mówiłem już tam w którymś tam os- z ostatnich odcinków, że właśnie są nowe lasery. No zielone, takie, i one są bardziej realistyczne. Że nie są takie bardziej animowane, tylko właśnie tak jakby tam nawet widać, że prąd w nich jest jakby. A jak coś się jeszcze zmieniło oprócz tego właśnie w tym Block Dashu, no to możecie napisać co. Jeśli jakiś szczegół zobaczyliście, no to napiszcie co. A jak chcecie, żeby nagrywałem Minecrafta, kupiłem Minecrafta, to jak będzie pięćset subskrypcji, będzie Minecraft. Jeśli teraz napiszecie w komentarzu właśnie Minecraft, czyli Minecraft. Tak się to pisze, no. Jakby ktoś nie wiedział. <laughs> Dobra, przechodzimy sobie, za niedługo będą już legendarne bloki właśnie. Jeszcze chwila. I jeszcze. Dobra, może teraz już chyba. O, są już, no właśnie. Okej. Ej, ja do środka to zrobię. Co lag jakiś, kurde. Ej, ja to do środka. Zrobiłem to do środka. Znaczy w sumie nie wiem, dobra. Jakiś lag, niech se będzie. O, w ogóle tutaj mamy pudełko właśnie. I teraz, wcześniej, troszeczkę wcześniej właśnie je odblokujemy. No, mówiłem, że będzie pod koniec. Jest koniec. Teraz tylko misję i koniec już. Dobra, dobra, mamy tutaj właśnie gwiazdki. I teraz już koniec, ja się z wami żegnam, papa. I do następnego odcinka. No i ja się z wami żegnam, papa. Te pudełko odblokujemy sobie na następnym odcinku właśnie, albo jeszcze innym. Może na przykład jeszcze następnym później. Zobaczymy, dajcie suba i łapkę w górę, napiszcie w Stumble Guys, jeśli oglądaliście to do końca. Ja się z wami żegnam, papa, i do następnego odcinka za dwa dni.